Z Ewangelii według świętego Jana. Jan zobaczył podchodzącego ku niemu Jezusa i rzekł: Oto baranek Boży, który gładzi grzech świata. To jest ten, o którym powiedziałem. Po mnie przyjdzie mąż, który mnie przewyższył godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Ja go przedtem nie znałem, ale przyszedłem chrzcić wodą w tym celu, aby on się objawił Izraelowi. Jan dał takie świadectwo. Ujrzałem ducha, który zstępował z nieba jak gołębica i spoczął na nim. Ja go przedtem nie znałem, ale ten, który mnie posłał, abym chrzcił wodą, powiedział do mnie: Ten, nad którym ujrzysz ducha zstępującego i spoczywającego na nim, jest tym, który chrzci Duchem Świętym. Ja to ujrzałem i daję świadectwo, że On jest Synem Bożym.
Wiesz, Staszek, jeszcze są świąteczne dekoracje. Jesteśmy po niedzieli Chrztu Pańskiego, w zasadzie po okresie Bożego Narodzenia, a tutaj mamy w dzisiejszej Ewangelii tak jakby wspomnienie tamtej niedzieli, poprzedniej niedzieli, bo widzimy, że tu Jan no, daje świadectwo o Jezusie, daje świadectwo o Baranku Bożym, o tym zapowiedzianym przez Izajasza. Jak sądzisz, dlaczego takie Jan wzywa, do, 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 daje takie świadectwo?
Jan mówił właśnie już w zapowiedzi Izajasza, że po mnie przyjdzie ten, który będzie chrzcił Duchem Świętym. Więc my w kontekście tego, tego tekstu pamiętamy również nasz chrzest. Pamiętamy może nie już z autopsji sam moment chrztu, ale wiemy ze świadectwa naszych rodziców, że my również dostaliśmy ten chrzest od, yy, przez yy, w momencie, kiedy byliśmy niemowlętami, yy, ale ducha mamy w sobie. Ten Duch Święty, który został nam dany na chrzcie, jest pieczęcią taką do końca życia, która jest w nas samych i dzięki temu yy, świadectwu mamy Możemy powiedzieć, że naszym Panem, jedynym i Zbawicielem jest Jezus.
No dobrze, ale po co Jan był do tego potrzebny? To on też musiał coś mówić, coś głosić, czy tak? Po co, po co to było? Przecież to właściwie my z własnego chrztu to wiemy od rodziców, no bo sami w zasadzie nie pamiętamy swojego chrztu, no ale po co ten Jan tu potrzebny?
Jan właśnie, ja myślę, że Jan był potrzebny, aby właśnie ogłosić wszystkim Izraelowi, że po nim przyjdzie ten, który nie będzie chrzcił wodą, ale będzie chrzcił Duchem Świętym.
No właśnie, no ja, by, ja tak bardziej bym tu się skupił na tym, że jak mamy w trzydziestym pierwszym wersecie, przyszedłem chrzcić wodą w tym celu, aby on się objawił Izraelowi. Aby on się objawił Izraelowi. Czyli Jan był po to, żeby Izraelowi objawić obecność Jezusa, tego zapowiedzianego przez proroków, przez proroka Izajasza, Baranka Bożego, żeby objawić, bo Chrystus, Jezus Chrystus będzie chrzcił Duchem Świętym, jak mamy dalej napisane, a dokładnie będzie zanurzał w Duchu Świętym. Bo tak by było w greckim, w greckim słowie, zanurzał będzie w Duchu Świętym. Czyli tak jak Jan zapowiadał Jezusa, tak my jesteśmy już zanurzeni w Chrzcie Świętym, zanurzeni jesteśmy w Duchu Świętym poprzez chrzest i yy, no chyba też uzdolnieni do świadectwa. No nie wiem, jak ty sądzisz, co dla ciebie dał chrzest, twój chrzest, jak sądzisz?
Myślę, że chrzest był takim początkiem, yy, którego może nie pamiętam, ale był początkiem, to co powiedziałem wcześniej o tej pieczęci, którą Duch Święty we mnie złożył, początkiem drogi, którą teraz podążam, którą chcę podążać i do której chciałbym zaprosić Ciebie, drogi bracie, droga siostro, bo jest we mnie takie pragnienie, że droga, którą wybrałem, jest tą drogą słuszną. W swoim doświadczeniu już jako dorosły człowiek doznałem różnych przyjemności, które świat mi oferował. Wiele rzeczy zobaczyłem, wiele rzeczy popróbowałem, ale to, co daje mi Duch Święty, co daje mi Bóg w moim sercu, ten pokój, który jest we mnie, jest takim uczuciem, które wiem, że nikt nie jest w stanie zastąpić tego. I te, i,
No dobrze, ale chrzest był ci do tego potrzebny, czy nie?
yy, powiedziałem, że chrzest był potrzebny do tego, abym właśnie poczuł obecność Ducha Świętego w sobie. I ten Duch Święty jest we mnie, czy ja tego chcę, czy nie chcę. I kiedy odkryłem, że On jest tym, który może mnie zbawić, to wybrałem tę drogę i chcę pójść, chcę pójść właśnie tą drogą za Jezusem.
No dobrze, no ale w zasadzie wszystko to można zrobić bez chrztu. To po czym poznajesz, że chrzest był tobie potrzebny, że, że, no bo to, że świadectwo rodziców, że gdzieś zapisane w księgach parafialnych, to jest jakby trochę mało. Czy ty jesteś w stanie powiedzieć, że w tobie coś, że ty jakoś to, nie wiem, przeżywasz, odczuwasz ten swój chrzest, czy zanurzenie w Duchu Świętym?
Tak, mogę, mogę powiedzieć, ponieważ oprócz Chrztu Świętego, co było takim pierwszym, pierwszym znakiem obecności Ducha Świętego we mnie, miałem jeszcze inne sakramenty, sakramenty bierzmowania, A także miałem moment na e, różnych rekolekcjach, gdzie wyznałem Jezusa, że jest moim Panem, jedynym Panem i Zbawicielem.
No bez pomocy Ducha Świętego byś tego nie zrobił, no.
Ale bez pomocy tego Ducha wiem, że nie byłbym w stanie wypowiedzieć, że Jezus jest moim Panem i Zbawicielem.
No.
Dlatego potem poznałem, że jest we mnie i chcę się tym podzielić. Chcę się podzielić z Tobą, z innymi, a zwłaszcza z tymi, którzy nie mieli okazji poznać yy, Pana Jezusa, albo którzy uznali, że jest im niepotrzebny do życia, że to, co świat oferuje, że im wystarczy.
No więc właśnie, czyli jak, jak zostałeś zanurzony w Duchu Świętym, to można powiedzieć, zmieniła się twoja droga, zmieniła się twoja perspektywa, bo wtedy tą perspektywą jest sam Pan Bóg, jest sam Jezus, do którego chcesz dążyć, bo On jest drogą, prawdą i życiem. Można tak powiedzieć, że no co, dostałeś pokój, miłość, radość, wszystko to, co daje Duch Święty. Dla mnie to też było ważne i na tyle ważne to było dla mnie, że ja no, chciałbym, żeby taką drogę przedstawić każdemu człowiekowi, wszystkim. No nie wiem, jakie jest twoje zdanie na ten temat, czy to cię jakoś zobowiązuje, czujesz się zobowiązany do tego, żeby, nie wiem, opowiedzieć, zaprosić do, do Jezusa, yy, głosić Ewangelię, mówiąc wprost.
Tak, Marku, mam takie pragnienie w sobie y, niezmiernej y, takiej radości, pokoju w sercu, że ten Duch Święty jest we mnie. Y, jest to uczucie, y, którego nie chcę zachować do siebie. Chcę się podzielić z każdym, kogo wierzę, że Pan Bóg postawi na mojej drodze, aby o tym głosić, aby mówić, że drogę, którą ja wybrałem, żeby zaprosić na tę drogę jeszcze innych. Każdego, którego postawi na mojej drodze. I, i to jest pragnienie, które przyjmuję jako, y, y, czuję się, że jestem powołanym do tego, aby iść i zapraszać, bo wierzę, że tą drogą powinno nas iść więcej.
To jest naturalne, że chcemy innym ofiarować to, co jest dla nas najważniejsze i najpiękniejsze. Wobec tego ja to rozumiem, pytam się tak ciebie, no żebyś te słowa powiedział tu dla nas wszystkich, ale dla mnie jest to również niesłychanie ważne. Zanurzony w Duchu Świętym, ochrzczony w Duchu Świętym, to również oznacza posłany, posłany do świata. Świat bardzo potrzebuje Chrystusa, świat bardzo potrzebuje Jego świadectwa, naszego świadectwa, potrzebuje Jego obecności. I my tam jesteśmy posłani. Posłani w Duchu Świętym, zanurzeni w Duchu Świętym. To świadectwo jest niesłychanie potrzebne. I tak jak Jan Chrzciciel był potrzebny Jezusowi, żeby Jezus objawił się światu, żeby się objawił Izraelowi, tak również my, zanurzeni w Duchu Świętym, jesteśmy potrzebni po to, żeby Jezus mógł objawić się całemu światu. Jest wiele ludzi zagubionych, jest wiele ludzi strapionych, smutnych, a Jezus daje radość. I teraz tą radość chcieli To jest coś, co jest we mnie. Chciałbym ogłosić całemu światu, wszędzie. I dlatego czuję się posłany, posłany. Ja ujrzałem i daję świadectwo, że On jest Synem Bożym. Więc jak zostałem zanurzony w Duchu Świętym, to również tak Jan Chrzciciel jestem wezwany do tego, żeby dać świadectwo, że On jest Synem Bożym, bo tylko w Nim mamy zbawienie i tylko przez Niego mamy zbawienie.
Tak, Mareczku, tu jestem, tu jesteśmy jednomyślni w tej, w tym takim przyjęciu tego naszego powołania, aby iść i głosić o tym i zapraszać wszystkich, żeby szli razem tą drogą, którą my idziemy.
Na ostatnią niedzielę misyjną, gdzieś tam na jesieni, było y, takie hasło: ochrzczony znaczy posłany. Posłany, bo świat potrzebuje Jezusa. Wobec tego my jako ochrzczeni też jesteśmy. Ty jesteś posłany, ja jestem posłany i każdy z nas jest posłany. Posłany, aby ogłosić Jezusa światu. Staszek, przeżywaliśmy w tym roku Światowe Dni Młodzieży. No piękne wydarzenie. Czy jesteś w stanie powiedzieć coś, co ci szczególnie utkwiło z tego wydarzenia?
Tak, Mareczku, przeżywałem ten czas wizyty papieża na Światowych Dni Młodzieży i takie jedno zdanie, myślę, że nie tylko mnie utkwiło w pamięci, to było, kiedy wspomniał, abyśmy powstali z kanapy.
No właśnie, no właśnie.
To jest ten moment, który y, też sobie wziąłem mocno do serca. Myślę, że podjąłem wtedy to wyzwanie, wstałem z kanapy, ale poczułem też takie pragnienie w swoim sercu, żeby nie iść samemu, ale żeby tym wszystkim, którzy wokół nas wędrują i którzy cieszą się jeszcze tym, tym okresem świątecznym, prezentami, żeby im też powiedzieć, że to Pan Jezus jest tym, który zbawi i On jest barankiem Bożym, który gładzi grzechy świata i zbawia nas.
No właśnie, no właśnie, to znaczy nie wystarczy powstać z kanapy, można powstać z kanapy i przed nią się zatrzymać. Trzeba jeszcze się ucieszyć, ale rozejrzeć się dookoła i zobaczyć, czy tam gdzieś nie, nie ma tych potrzebujących ludzi, żeby im powiedzieć, że to właśnie jest Baranek Boży, że Jezus, Baranek Boży jest ten, który zbawia i ten, który przynosi zbawienie, ten, który y, daje miłość, radość i ten, który zanurza nas w Duchu Świętym, że to jest Baranek Boży, to ten, przez którego mamy zbawienie, ten, przez którego mamy dostęp do Boga, ten, przez którego mamy dostęp do wiecznego szczęścia. Tych ludzi jest bardzo dużo. Chodzą, może potrzebują, może trzeba do nich podejść i zobaczyć, spytać się, czy, nie, czy, czy, nie chcie, czy, go, czy go znają, czy nie chcieliby go poznać lepiej. Ja myślę, że to jest nasze wyzwanie, żeby nie tylko wstać z kanapy, ale pójść i ogłosić całemu światu, że to jest Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Tak jak Jan Chrzciciel. W dzisiejszej Ewangelii Jan wskazuje na Jezusa jako na jedynego Zbawiciela, na Baranka Bożego. I dlatego musimy sami przyjąć Jezusa i ogłosić całemu światu, że Jezus jest jedynym Zbawicielem, jest Barankiem Bożym.